Cześć, to Hi Natalka, co ma psy jak Fris i Wersow. Zaraz pewnie chmura przyjdzie i dzisiaj czwarta część pokazywania mojej wioski. Możecie najpierw zobaczyć tutaj. Teraz szybko wam mogę pokazać, bo mam mało czasu na razie, bo wiecie, zaraz będę musiała gdzieś iść, tam, tam, tam. I właśnie chciałam wam pokazać tą wioskę. To jest część takiej wioski, takiej przy lesie.
Ona mogę pograć.
Hania zaraz pogra, tylko wam szybko pokażę ją. I tu mam taki swój lasek, ale w tym lasku jest dużo zwierząt. Ja znalazłam małego pieska. O, i to jest największa budowla, ona się prezentuje, jak chcecie. I nie będę pokazywać, bo to będzie godzina, ale mogę wam... Tu mamy takie wioski, tu są połączone wioski. Także nawet na chodniku są łóżka. Jak chcecie jeszcze piątą część, bo chcę ich zrobić tak z 20 tych część, albo z 30, że pokazuję moją wioskę. No nie. Piąta część, czyli piąty filmik zrobienia tym. O, tutaj mamy u góry. Oj, zaraz, zaraz, zaraz. Bo chyba za 20-15 minut będziemy iść, to jeszcze wam pokażę coś. O, tu jest na przykład, że tu mogę patrzeć na całą wioskę.
Mogę pograć.
Całą wioskę mogę patrzeć i w ogóle Hania właśnie chciała zaraz wam, chciała mi dać, żeby pograła i wam pokazała swoje domki, bo Hania, ile ty masz tych domków? Właśnie teraz będę jej robiła czwarty, bo ona chyba już ma trzy i taki też jest, tutaj fajny i tam u góry jest już balkon. Więc ja szybko schodzę i pokazuję Hani jeszcze domki, bo to jest najważniejsze. O, i konie mam. Hania, ładny konik? No i tu mam takie domki złotawe, o taki, o normalne domki po prostu. O i tu mam takie pracownie. No. Zamykam, żeby nikt nie wyszedł taki. To są połączone po prostu, że tak się kręcą. O, tutaj mamy pracownię dużą bardzo. Tu jest taki domek.
Mogę pograć.
Tu też jest pracownia.
Mogę pograć.
Hania, ale ja jeszcze nie pokazałam innym.
Nie pokazała.
I tutaj mamy wszystko. Hania, teraz Hani domki. I tu chciała pokazać, że zrobiłam domek swój na drzewie.
Mój?
Jaki twój? To jest, no to jest mój i Hani, może być dla Hani, bo Hani będę robiła w tym drzewku, tak? W tym drzewku mam zrobić?
Tak.
Więc może później będzie czwarta, dzisiaj czwarta, tak? Może później piąta, ale nie wiem, albo jutro. Tutaj mamy to pod ziemią, jak chcecie, Hania chce, żebym ją zrobiła i żebyśmy jeździły.
Tak.
Dobra, no to zrobimy ją tak 1 października? Dobra, za kilka dni. Tu jest pierwszy Hani różowy domek, takie kwiatki. Hani tu się ten domek bardzo podoba. Ten najbardziej ci się podoba chyba, nie?
Jest taki z kwiatkami. Już idą na górę pewnie. I jeszcze jeden. O, chyba tutaj jest jeszcze jeden i tam był jeszcze jeden. O, taki. I tu też taki jeden połączony z białym. Więc jak będzie grała, to jak będzie chciała spać, to albo w tym, w tym, albo w tym będzie spała. Albo w domku na drzewie swoim. A może też w 1 października też zrobimy ten domek na drzewie Hani. O, tu jest taki o, jeden zwykły. On też.
Daj mi tę grę. Mama, bo Nana nie chce mi dać pograć.
Więc kochani, to był szybki taki pokazówka, bo muszę już iść. Będę nagrywała jeszcze tam, gdzie będę i będę jakieś shortsy dała. Wpadajcie na mój kanał, papa. Jeszcze wam chmurę pokażę, bo nie widzieliście. No to jest mój chomik, to już musimy wyłączyć. Możecie się pożegnać z Minecraftem. O, to jest chmurka i burza. Więc kochani, papa, kochani, czekajcie później na czwartą, piątą część, a jak nie, to jutro będzie i 1 października albo drugiego będzie ta wyścigówka, co robimy, albo i domek na drzewie Hani. Zobaczymy, jak się wyrobimy, bo będzie szkoła, więc nie wiem, jak to się wyrobimy, ale jakoś tak. Więc wpadajcie na mój kanał, bo chmura i burza mają wózek dwupiętrowy, to pa!